Cześć, standardowo Darek, widzimy się w podstawach na kiju, część druga. Dzisiaj pokażę Wam być może troszkę jeszcze na jednym kiju i dodatkowo jako bonus przejdziemy sobie do rzeczy na dwóch kijach. To nam da to, że ćwicząc na jedną rękę, wiadomo, możemy też wykorzystać drugą, a do tego nam będzie potrzebny drugi kij. Ale najpierw ósemka, czyli ten młynek dwubitowy, tak jak kręciliśmy go tutaj w pierwszej części, w drugiej części postaramy się go zakręcić tak jakby z boku. To się nie różni zbyt wiele od tej, od tego pierwszej, od tej pierwszej ósemki, tak jakby. Różni się to tylko tym, jak widzicie, że w pierwszej, w pierwszym odcinku mieliśmy rękę przed sobą, teraz mamy tą rękę z boku. Ty, tylko tym się różni ta ósemka. Zarówno do przodu, jak i do tyłu, jak widzicie. I teraz, jeżeli mamy na prawą rękę, to wiadomo, tą samą ósemkę możemy zrobić na drugą, na lewą rękę też do przodu, jak i możemy ją zrobić do tyłu. Teraz co Wam może na pewno pomóc? Spróbujemy sobie zrobić teraz tak zwane przejście między figurami. Wykorzystamy do tego dwie figury, czyli tą ósemkę do przodu, wyciągamy ją do przodu. Jak widzicie, jak ją złapiemy sobie w ten sposób, wchodzimy w lekko tarczę i z tą tarczą przechodzimy do ósemki do tyłu. Wracamy do tarczy. Możemy ją chwilę poprzekładać i wychodzimy do ósemki do przodu. Odwróćmy sobie teraz tą sytuację, czyli na prawej stronie będziemy kręcić do przodu, wchodzimy do tarczy i jak widzicie łapiemy kij w lewą rękę po to, żeby wyjść tutaj do młynka ósemki do tyłu. W płynnym przejściu mniej więcej wygląda to w ten sposób, że jest tylko złapanie kija i od razu wyjście. Złapanie kija i od razu wyjście. Pomijamy ten element tutaj tarczy, dlatego widzicie, od razu wychodzimy. Możecie sobie spoglądać też, obracając głowę, czy to w lewą stronę, czy to w prawą stronę. Dobrze, ale w drugiej części miał być bonus, czyli dwa kije. Do tego, jak sama nazwa wskazuje, potrzebujemy dwóch kij. Bierzemy dwa kije w ten sposób, możecie sobie kciukami pomóc do góry i teraz obie końcówki na kiju idą nam tak jakby na dół, do przodu. Wyciągamy je przed siebie Do góry, obracamy i teraz pamiętajmy o tym, żeby się tymi końcówkami tutaj nigdzie w twarz nie uderzyć, bo będzie was to po prostu boleć, jeżeli będziecie szybciej kręcić. Teraz tak, mamy w tej pozycji kij i teraz tamte końcówki, które są dalej, muszą nam pójść za plecy i do tyłu. Nie przejmujcie się, jak w momencie, kiedy się uczycie, tutaj gdzieś wam kije uciekną, żeby wejść. To jest płaszczyzna, którą też się trenuje tak jakby w czasie. To nie wychodzi od razu perfekcyjnie wszystko na sto procent. Dlatego w miarę możliwie y, najdalszej odległości od siebie ręce trzymamy w ten sposób i od początku na dół kije idą. Jak widzicie, w, ty, w tym samym czasie, tak jakby końcówki te dalsze idą do przodu, to wtedy te końcówki, które są skryte za plecami waszymi, moimi, wychodzą nam, jak widzicie, do góry. I w tym momencie mamy obie ręce tak jakby z przodu, właściwie od tej pozycji, i one nam wychodzą, te końcówki z środka do góry. I znów do poziomu, wracamy za plecy. W tym momencie, kiedy chcemy wrócić za plecy tymi kijami, może wystąpić ten element, jak widzicie, jak ja chcę przejść tymi końcówkami dalszymi za plecy, to mi tak jakby kij idzie do przodu, ale tym się nie przejmujcie, bo to zgubicie w trakcie ćwiczenia, to z czasem wam zniknie, że będziecie sobie płynnie już przechodzić. Na razie, tak jak na, powiedzmy, uznajmy sobie, że to jest jeszcze do przyjęcia, to takie odejście od płaszczyzny. Ale w późniejszym etapie musicie sobie to usprawnić do tego momentu. I to, jak widzicie, mamy tak jakby synchronicznie. Synchronicznie, czyli wtedy, kiedy one nam idą równo w tym samym tempie. I teraz, dlaczego wspominam o tym, że synchronicznie? Ano dlatego, że jak wiecie, możemy to też zrobić asynchronicznie, czyli one będą nam chodziły na zmianę te kije. Jeżeli ustawicie się mniej więcej, nawet lekko obrócicie ciałem i teraz tak, tutaj będzie jedna ręka trochę dalej, tutaj będzie tak na zmianę, bo kiedy kręcicie synchronicznie, ręce wam chodzą tak jakby, tak jakby razem. Kiedy asynchronicznie będziecie kręcili na kiju, to prawa ręka będzie z tyłu trochę, lewa będzie bardziej z przodu i staramy się od razu, lewa ręka idzie od razu za plecy, prawa ręka wychodzi od razu za pleców do przodu i zatrzymujemy, tak? I teraz mamy tą zatrzymaną pozycję i prawa ręka idzie nam za plecy, lewa wychodzi do przodu, jak widzicie. I znów sytuacja się powtarza. Lewa ręka idzie za plecy, prawa ręka wychodzi do przodu. Prawa ręka idzie za plecy, lewa ręka wychodzi do przodu. I jeżeli upłynnimy sobie ten ruch, to wtedy wyjdzie nam, powiedzmy sobie, takie sobie młynki, ósemki, jak to woli, w jedną stronę i jak wiecie, wszystkie rzeczy możemy zrobić w drugą stronę.
I w tym momencie macie już powiedzmy kolejną figurę na dwa kije. Plusem, który Wam jeszcze może pomóc rzeczą, jest, nazwijmy to sobie, bitówka na jednym bądź na dwóch kijach. Chodzi o to, że jednym bądź dwoma kijami kręcicie kółka tak, żeby końcówki, które są z przodu, nie wyszły Wam za linię tak jakby pleców. One ciągle muszą być z przodu. I możecie to robić zarówno z jednym kijem, jak z dwoma. W jedną stronę. Mamy to samo w drugą stronę. Tutaj staramy się prowadzić w miarę te końcówki równo. I teraz, jak mamy w jedną i drugą stronę, to teraz spróbujmy sobie, żeby obie końcówki nam, jak widzicie, wchodziły tak jakby do środka. One w pewnym momencie może się zdawać takie złudzenie, że będą nam się w ten sposób mijały. Nie jest to błędem. W jedną stronę mamy, w drugą stronę, jak widzicie, jest widać tak jakby różnicę. Tutaj chodzą nam te kije razem, synchronicznie, prawda? Tutaj trochę chodzą asynchronicznie w jedną, czy też w drugą stronę. Dodatkowo, co możemy jeszcze zrobić na kiju? Skoro mamy bitówki na dole, robimy sobie te bitówki na dole, to też możemy spróbować zrobić to na górze. Różnica jest tylko taka, że ta końcówka, która teraz była za plecami, jest z przodu, ta, która była z przodu, jest z tyłu i sytuacja nam się tutaj powtarza. Teraz też staramy się, żeby te końcówki w miarę chodziły sobie synchronicznie równo. Te, które są z przodu, nie powinny nam opuszczać tej linii z przodu, nie powinny nam iść z tyłu, z kolei te z tyłu nie powinny wejść do przodu. Mamy w jedną stronę, tak samo w drugą stronę. I standardowo mamy obie do środka, bitóweczki. Wtedy, jak widzicie, one tak jakby idą nam od góry i mamy od środka, czyli idą nam na zewnątrz. Wtedy idą nam tak jakby od strony brody, sobie to nazwijmy. Dodatkową rzeczą, którą możecie też spróbować sobie na kijach kiju, jest, nazwijmy sobie to izolowaniem. Chodzi o to, Że w punkt izoluj- staramy się izolować ten kij. Czyli jak złapiemy sobie, załóżmy sobie, że ta końcówka ma być w jednym miejscu i staramy sobie obracać kij w ten sposób. Jak widzicie, możecie sobie drugą ręką pomagać. Tutaj się staramy, żeby ten kij, powiedzmy, trzymał w miarę, powiedzmy, punkt, ten środkowy. Wiadomo, że on na początku będzie uciekał. Możecie próbować sobie na jedną rękę przenieść. To jest bardzo pomocne, kiedy na przykład kręcicie sobie tutaj ósemkę do tyłu, chcecie sobie ją zatrzymać, przenieść w ten sposób i znów kręcić ósemkę do przodu. Zatrzymać, przenieść powiedzmy w ten sposób i kręcicie ósemkę do przodu. To jest takie, powiedzmy, możecie się z tym bawić tak, że przekładacie z jednej ręki do drugiej i powiedzmy, mi, mi tutaj ucieka, ale to jest wszystko, tak jak mówię, do wytrenowania. Powiedzmy w miarę, żeby to jakiś punkt trzymało. Wydaje mi się, że na podstaw na kiju część druga jest tyle. Będzie na dzisiaj. Nie chcę też Wam, że tak powiem, przytłaczać Was informacjami. To jest wszystko do wyćwiczenia. Powtarzajcie to sobie. Wszystko też jest do znalezienia w internecie. Dziękuję.